Narcyz swoją osobowością przepływa przez palce. Po prostu nie możesz go na niczym złapać, bo zawsze znajdzie możliwość, żeby stać się płynny i po prostu uciec gdzieś do jakiejś kratki, do jakiegoś innego życia, do jakiegoś innego pokoju, gdziekolwiek, byle nie skonfrontować się z tym, z czym do niego przechodzisz. Na narcyzie nie można polegać, nie można się na nim oprzeć, ponieważ zawsze ucieknie i zrzuci z siebie odpowiedzialność. Czy znasz te sytuacje, w których chciałeś, chciałaś przyjść do narcyza i porozmawiać o tym, co cię boli, o swoich uczuciach, o emocjach, o jakimś problemie? Czy to było w ogóle możliwe? Czy słyszałeś wtedy, ale przecież o co ci chodzi? Nie rób problemu. Albo to przecież twoja wina, to przez ciebie. Albo nikt by tak nie pomyślał, jesteś zbyt wrażliwa. Po prostu przestań, nie mam na to czasu teraz, nie rób z igły widły. A potem minęło godzina, dzień i sprawa została po prostu zamieciona pod dywan. Kiedy znowu chciałeś do tego wrócić, narcyz już jakby o tym nie pamiętał. Następnego dnia na przykład był bardzo zadowolony, radosny i już ty też czasami już nie chciałeś wracać do tematu, żeby nie psuć atmosfery. Tylko ta atmosfera to jest właśnie atmosfera toksyczna. To jest atmosfera zaniedbania emocjonalnego, tego, że nigdy nie jest odpowiednia pora i możliwość porozmawiania o tym, co jest dla ciebie ważne, o twoich uczuciach i o tym, w jaki sposób zachowanie i podejście narcyza cię rani. Jeżeli jesteś tego ofiarą, jeżeli doświadczasz tego w swoim związku, obejrzyj moje wykłady, subskrybuj mój kanał, zobacz na YouTubie odpowiedzi na swoje pytania. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk.